Mów szybko.
Zrobiłem już wszystko, czego ode mnie oczekiwałeś. Gdzie jest kryjówka salamandry?
Idź do karczmy. Niedawno zajęli ją bandyci z Salamandry. Ich kryjówka znajduje się w starym domu karczmarza.
Udało mi się naprawić włosy, w końcu się nie bugują.
Nie, proszę, zostawcie mnie!
<clears throat> Ta pani jest pod moją opieką. Żaden z was jej nie tknie.
Jestem czarodziejem!
Pożałuję!
Czarodziej!
Nope.
To nie zadziałało. Dobra, powiedzmy. Jestem zawiedziony. Shani tam pomordowała ludzi. Tak, o, kozikiem.
Ciało karczmarza. Sprawdzę, co ma w kieszeniach.
Tak jest, Gerwazy. Badanie zwłok. Hiena cmentarna. Siema.
Długo ci zeszło, wioskowy hyclu.
Dobra, pogadaliśmy sobie. Czas na zabawę. Graj, muzyko.
Jeden. Co to jest jakiś finisher najdłuższy na świecie? No nie, no zazwyczaj dwóch mogę zabić w trakcie finisherów. Dobra, zostałeś tylko ty. Chodź tu, ćwoku.
Ale fajnie machasz mieczem.
Alwin, co tu robisz?
Wielebny powiedział, żebym poszedł do tego opuszczonego domu i że ktoś będzie tam na mnie czekał. Podsłuchałem, jak mówił, że zabiorą nas do Wyzimy.
Musimy znaleźć jakieś wyjście z tej jaskini.
Proszę, nie rób mi krzywdy!
No nie wiem, kusisz. Lolo. O, Abigail.
Co ty tu robisz, Wiedźminie?
A ty, wiedźmo?
Czary czynię.
Strasznie śmierdzą i dymią te twoje czary.
Bo to potężne zaklęcia i składniki. Muszą wystarczyć na całą wioskę. Widzisz ten tłum z pochodniami? Przyszli po mnie. Spalić wiedźmę, krzyczą, to ona bestię przyzwała.
Bestie przyzwały ludzkiej niegodziwości.
Mikul, czy wiesz, że zgwałcił tę dziewczynę, Ilsę? Popełniła samobójstwo.
A ty sprzedałaś jej truciznę.
A ten pijaczek, Odo, zabił swojego brata dla pieniędzy. Wielebny wygnał swoją córkę, która nabawiła się brzucha. Jest teraz dziwką w Wyzimie. Haren za garść złota sprzedał wiewiórki straży miejskiej.
Wiedziałaś o tym wszystkim, ale nic nie zrobiłaś.
Niby czemu miałam coś robić? To moi klienci. Wszyscy zaopatrują się u mnie w trucizny, eliksiry miłosne i insze wywary. To ich sprawa, jakich używali.
Teraz już rozumiem, dlaczego nęka was bestia. I rozumiem też, że muszę wskazać, kto zawinił. Pójdę porozmawiać z ludźmi na zewnątrz.
Nie pozwól im mnie skrzywdzić. Gdybyś mnie bliżej poznał, zrozumiałbyś, że nie jestem taka zła, jak twierdzą wioskowi. Sam się przekonaj. Jesteśmy tu sami i mamy mnóstwo czasu.
Pal gumę, Szonie.
Nie ma takiej potrzeby. Pójdę na zewnątrz porozmawiać z ludźmi, a ty poczekaj tutaj. Sąd musi być sprawiedliwy.
Ta suka zniszczyła mi życie! Brata mi zaczarowała! Chciała mi go ukraść z jego złotem! Brat jej nie chciał, więc go zamordowała! Czary na mnie diabelskie odprawiła!
Widziałem twoją miniaturkę w jej chacie.
Zamordowała, więc trzeba ją zabić!
To przez nią zostałem hawekarem. Obiecała, że mi się odda, jeśli pomogę wiewiórkom. Nienawidzę nie ludzi, a musiałem z nimi handlować.
Nieźle się na tym wzbogaciłeś.
Złoto to nie wszystko. W życiu trzeba mieć zasady.
Niech żyje rasizm!
Przekonałeś mnie.
Jaka jest twoja wersja, Wielebny?
Wiedźma wykorzystała Oda i Harena do swoich planów. Ponadto otruła Ilzę.
Nienawidzę was wszystkich porówni, ale jeżeli miałbym podać jeden, jedyny werdykt, to uważam, że należy spalić kobietę.
Witch!
What?
Masz rację, Wielebny. Rzeczywiście widziałem lalkę przedstawiającą Oda. Mnie też wiedźma chciała się oddać w zamian za przysługę. Abigail jest winna.
Spalić wiedźmę.
Sąd ma się tu odbyć. Sąd, nie morderstwo. Mam dość waszych żałosnych problemów. Sami taplajcie się we własnym gównie.
Przeklinam cię.
Nie będę się w to mieszał.
Przeklinam cię, biały wilku! Przeklinam was wszystkich! W imię lwiogłowego pająka czarnego legby!
Hello, motherfucker.
What are you doing in my swamp?
Czy to już nie, zabić nie mogę, dobra. Pierwsze co to wypiję jaskółkę, bo wiem, że ona się przydaje. Szczególnie w tej walce. O kurwa, nie weszło. Dobra, i co ja chciałem? A, jeszcze jeden eliksir chciałem wypić. Specjalnie sobie zrobiłem. O, puszczyk. Suń się! Wygrałem. <laughs> Łatwo. Dawaj fanty. Ciebie też mogę zabić?
Widzę, że żyjesz. Jeśli się sprawiłeś, to mam dla ciebie glejt otwierający bramy miasta.
O! <laughs> W końcu rozwiązanie, które mi się podoba.
Po tym wszystkim, co zrobiłeś, wezmę go sobie sam z twojego ciała, skurwysynu.
Ale tak nie można.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Wszystko można, jak się postarasz. Dobra, dawaj fanty. 250 to warto było. <laughs> Niczego nie żałuję. O, oni są teraz wrogami wszyscy. Chodź się bić, frajerze. Ile oni mają pieniędzy? Jestem milionerem.
Geralt, jesteś cały i zdrowy?
Nic mi nie jest. Obmierzła mi już ta wioska.
Też mam jej dosyć. Chodźmy.
To niesamowite, ilu skurwysynów się tu zebrało.
Geralt, porozmawiaj ze strażnikiem i wynośmy się stąd.
A, ja mam gadać ze strażnikiem.
Bestia zabita, salamandry zabite.
Wieśniacy zabici.
Bardzo śmieszne.
Mnie bawi.
Mam glejt. Przepuść mnie. Muszę wejść do Wyzimy.
Panie sierżancie, Wiedźmin przylazł, ten, o którym mówiłem.
To właśnie jego mamy zgarnąć?
Tak, panie sierżancie, to Wiedźmin, plugawy odmieniec.
Bluźnierca i fałszerz. Brać go!
Skurwysyny.
Walcz, Gerwazy. Żałosne.
Hej, wypuśćcie mnie! Jestem niewinny! 2 kilo fistechu było na użytek własny! Hej, ty, klawisz! Chociaż mnie przenieście! Nie chcę siedzieć z politycznymi. Od polityki można sparszywieć. Jestem porządnym złodziejem! Wypuśćcie mnie!
Morda w kubeł! Siemko, nie drzyj się! Chcesz mnie zabić?
Złodziej pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej! Ja z politycznymi siedzieć muszę! To skandal!
Morda w kubeł, mówię!
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk.
Pięknie, kurwa.
Pięknie.
Proza życia.
Król jest dla was łaskawy. W kanałach zalęgła się bestia. Kto pokona kuroliszka, ten zostanie ułaskawiony i odejdzie wolny.
Zabiję potwora. Potrzebuję broni.
Szczęśliwym zbiegiem okoliczności skonfiskowaliśmy niedawno wiedźmiński miecz.
Wiedźmiński? Skąd?
Nie twoja sprawa.
Ten, co go znaleźliśmy u tego pasera, Talara?
Tak, kretynie. Ten właśnie.
Zostaw kierła lapkie W.